Zauważyłem, że spora część z Was ogląda moje materiały podczas konsumowania posiłków. Także chciałbym Wam wszystkim życzyć smacznego i tym samym zaprosić na kolejny odcinek z serii. A dzisiaj zrobimy wjazd na garaż do przemoznawcy motoznawcy. I oczywistym byłoby pojechanie do niego M8 Competition Cabrio. Ale no on już mój wóz testował u siebie na kanale. Za to nie testował naszego nowego nabytku. A mianowicie kapetka, który wypadł z koła fortuny, nie? Szacun w ogóle za Adama, że wydał te ciężko zarobione pieniądze na coś, co pod maską ma 1, 3, 3, 3, niby 163 konie, ale chuj gdzie? Znaczy sprawdzimy, czy jedzie.
Ej, coś tam jedzie.
Dobra, nie pyskuj, gówniarzu. Sprawdzimy, czy to jedzie, bo mamy do pokonania znowu w kurwę kilometrów, bo Łódź Poznań. Ja pierdykam, ten Poznań to jest nie dość, że najdroższa trasa, bo autostrada kosztuje w dwie strony 200 zł chyba z tego co pamiętam. Poza tym panie na tej trasie są też nie najtańsze. Nie no, kibel jak... No i kilometrów, więc miejmy nadzieję, że chociaż tak jak...
Ale akurat go dotrzyma akurat, tak? Będzie dotarty.
O, dotrzemy! Horde docieranie! Dobra, sprawdzimy, co Przemo ma w garażu i ciekawym urozmaiceniem będzie test tego czegoś. Gienio?
Zabierać mi te szroty z podwórka!
Co wozujesz?
Hej, Mercedes.
Hej Mercedes!
Tak, proszę.
Co sądzisz o BMW?
Jesteśmy dobrymi znajomymi.
Ta chuja prawda, mówisz tak tylko, bo cię pewnie nie szanują w tym Bajerisie Motorwerke. Co za kłamliwa menda.
Ale za to my szanujemy naszych widzów i nie jesteśmy kłamliwe mędy.
I nagradzamy komentujących pieniążkiem, tak moi drodzy, pieniążkiem. Gienio ich wybiera.
Tak, zaraz dacie laptopika, będę wybierał.
Właśnie. A ja niestety płacę. Znaczy stety, niestety, dla was zawsze dodatkowa gotóweczka. Więc tak, 5000 łapeczek w górę. Subskrypcja musi być. I jest komentarzyk. I wtedy co? No i wtedy hajs leci do was. Znaczy, nie wiem ilu wybierzemy, czy 5, czy 4, czy jednego, do którego poleci 1000. Zobaczymy. Ważne, że 1000 zł jest do rozdania. Pieniądze dla was pozyskuję m.in. dzięki partnerom odcinków. A partnerem dzisiejszego materiału jest Letyshops, czyli serwis cashback, który pomoże zaoszczędzić wam wasze ciężko zarobione pieniądze. Dla przykładu, poszukujemy teraz telefonu dla Gienia. Wchodzimy na Letyshops.
Szukamy kategorii elektronika, pojawiają nam się sklepy, w których teraz dodatkowo jest zwiększony ten cashback. Widzimy MediaMarkt. W MediaMarkt maksymalny cashback, jaki możemy uzyskać, to jest 60 zł, więc tak mi się wydaje, że jak wejdziemy tutaj w telefony, to każdy telefon nam się kwalifikuje pod ten najwyższy cashback. No lepiej mieć 60 zł niż nie mieć. Także moi drodzy, link do Letyshops macie w opisie tego filmu, więc gorąco Was zachęcam, jeżeli akurat poszukujecie czegoś dla siebie. A my tymczasem znajdujemy się na jednym z poznańskich osiedli, gdzie zamieszkuje przemoznawca. Ale jak mieszka, to nas w sumie nie interesuje, bo nie robimy wjazdów na chatę, tylko wjazd na garaż. I właśnie Przemo! Czy będziesz tak miły i pokażesz nam, jakiego wypasa trzymasz w garażu?
No pokażę wam. Numer 51. To znak szefostwa. Klucze. No niestety nie jest to garaż podziemnym, do jakich przywykłeś swoich widzów, ale jest murowany.
Oj, przestań, przestań.
Jest murowany, jest dobra blachuwa, w ładnym kolorze kurtki. Otwieramy
I wyjeżdżamy.
i wyjeżdżamy tym kozakiem. Wpiszę tajny kod, bo to jest...
Dzisiaj będziecie mogli w sumie zobaczyć Przema w trochę innym wydaniu, taką prawdziwą twarz Przema, bo normalnie u niego na filmach to drze puchę, skacze, lata.
Dobra. Ready? Ready?
Ready! Tada! O kurwa, się waliło.
Wow!
Ciasno, ale własno. Przemo.
BMW M Dry 320D. MK. Original. Ale w dieslu.
Gdzie MK? Jaka? A MK no właśnie.
No taka limitowana wersja.
A, dobra, to wyjeździam.
Dobra, wyjeżdżam. Nie.
A, to tam.
Myślę, że ja mam wyjechać. Dobra, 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 dobra.
Cholera, myślałem, że pokażę prawdziwą twarz, a on się już rozkręca, podoba mi się.
Wjeżdża, wyjeżdża.
Chłop się rozkręca.
Woo! God damn it, może mnie wyjebał! Boże! Ostrożnie, ostrożnie! Ostrożnie! Dobra.
Przemo, ty masz tak ciasno w tym garażu, więc powinieneś na lince, na luzie trzymać i wiesz, wyciągać sobie linką to auto.
Zapraszam. Gasić, bo wiecie, ceny paliw.
Gaś, gaś, ceny, to nie jest tanio.
Gasić, nie jest tanio, a diesel jest drogi.
Oj, teraz chyba najdroższy, kurwa, 8 zł.
Najlepszy.
Dobra, Przemuś. Co to kurwa jest?
To jest M320D w limitowanej wersji 160 HP. Specjalnie chciałem tą małą moc. Nie chciałem wariować. Nie chciałem robić bujanki. Nie chciałem się chwalić. Słuchajcie to.
Kurwa, felgi pierwsze z Allegro.
Pierwsze felgi z Allegro, fajny ubytek na oponie, dobrze to widać, robi różnicę, robi robotę, nie, różnicy nie robi, robotę wizualną robi rewelacyjnie. Niebieskie zaciski, dokładnie 11 koni wyszło na hamowni, no kurwa mówię ci, ale no nie śmiej się, że tak na samych zaciskach, przód i tył, tylnie zaciski dały 7 koni.
Na samych zaciskach.
Oryginalny prawie pakiet, dlaczego Bo sufitówka nie jest czarna, jest popielata.
Prawie. Ach, no ale to jak pokopcisz trochę więcej, to się tak...
Ale chciałem powiedzieć, o, się oplułem, przepolimy trochę szlugów i będzie ciemna.
I będzie klasa. Lota.
Piękna karbonowa lotka i to jest naklejka karbonowa, czyli dużo lepsza od zwykłej naklejki czarnej. Bo jest oczywiście z karbonu. Tutaj blazerek nad jedną rurą, bo jedna rura, no to wiadomo, że to jest silnik 1.4 lub 1.3. Też wszystko w karboniku. I to też dało trochę więcej mocy.
No proszę, imitacja karbonu, żeby nie było.
Piękna kamerka cofania, no detale, chłopie.
A ty w bagażniku tą butlę wozisz?
No ale wiesz, bo to jest diesel na gos, panie. Gos, gos, gos. No to jest taka hybryda teraz.
To otwieraj bagażnik.
A!
Ale generalnie, śmiejcie się, śmiejcie. Jest cały czas pełen kibel paliwa. Płyn od spryskiwaczy nie schodzi, full.
Full.
Oleju dolewam bardzo rzadko. Raz w miesiącu.
A dużo jeździsz?
1600 km.
<laughs> To ile tego oleju za 1600 dolewasz?
2 litry.
A nie, no to w normie.
Ale no co, ja nie mówiłem.
Tak zaleca producent.
Ja mówiłem, że paliwa pali mało, ale oleju chleje jak żul z pożabki.
Coś za coś. No ale dobra, wróćmy do porysowania tego auta.
Coś za to.
Gdzie ty ją myjesz?
No tu na minimum, na szczotach. No, na szczotach, dobrze słyszałeś?
Gdzie kurwa? Jak przemoznawca. Wielki znawca motoryzacyjny myje auto na szczotach.
No ja ci powiem jak. No jadę, kupuję taką kartę, mówię tej pani kartę premium, 25 zł, kawkę średnią z mlekiem, pyk. Stoję w dubie nosie, babole wycieram z boku na przyciski i ten kozak się myje. I specjalnie dzisiaj dla ciebie on był umyty.
Jezus Chrystus, Boże, widzisz i nie grzmisz.
No, Jesus Christ, man. God damn it, man.
Dawid widzi i nie grzmi. No dobra.
No ale co? A czemu się światło palą?
Pewnie zbliżyłeś się do auta i ono cię wyczuło.
Oh my God.
Oh my god, dobra, to ile za tego wypasa dałeś? To jest najważniejsze.
69 tysięcy cena wywoławcza była. Ja dałem 60 koła równe.
9000 stargowałeś.
9 tysięcy stargowałem, ale zostałem oszukany.
Jak?
Poprzedni właściciel mówi, Przemo 184 konie. Ja mu zaufałem. Przyjeżdżam do chaty, siadam. Otwieram kartę pojazdu, sprawdzam, patrzę. 163 mówię.
O to skurwiel.
Ale będzie zrobiony cychy i p, schip tuni i może będzie 184 konie.
Skip taki. Pojechałeś do gościa i wyjaśniłeś mu te 20 koni różnicy?
Nic mu nie wyjaśniłem, bo okazało się, że to 160 koni w tym emowskim dieslu silnik.
To już wystarczy.
No ale śmiej się, silnik, maska.
Dobra.
Patrz, patrz to.
<laughs> Pop the hood, pop the hood.
Góra muran.
To chyba tu oryginalnie nie występowało.
Występowało.
Świrujesz. Ktoś... Nie, no gdzie ta naklejka? Widać, że...
Występowało.
To jest druga pozycja z AliExpress.
Przemo u mnie pod Łodzią sprzedają w rowerowym takie naklejki.
Nie. Nie, niemożliwe.
Tak było.
Niemożliwe. A takie?
Możliwe.
A takie wszystko do wymiany oleju?
A to Mirek, wiesz, Janusz Mirek tam był.
Jak Janusz Mirek? Panie, to jest serwis. To jest oryginalny serwis.
4 cylindry, 2 litry. Niektórzy mówią, tu jest kamera, niektórzy mówią, a ja tam daję. Niektórzy mówią, że 2 litry to może być czajnik albo karton od mleka. Pierdolenie. BMA też może być. Pizdi maską, ale delikatnie uważaj na szpal.
Idzie? Cia. I witamy się z wami z wnętrza tego cudownego pojazdu.
Ja jestem! <laughs> Dokładnie. Schowek podnoszony, chusteczki do wysmarkania, blazerówy, ręczny, prawdziwy ręczny, a nie jakiś tam kurwa na przycisk elektryczny.
Cia, nie. Ty, ale Przemo!
No to też daje mocy. R Performance. R Performance.
Co to jest?
No jak ci wpadną szuty, no ty na pewno operujesz kurwa grubasami, więc to nie, to jest tylko dla tych, co mają bilon. I tu wpada ten blazer i tam nie wpada za siedzenie, tylko wyciągasz i wkładasz, znowu wyciągasz i wkładasz.
A. Przydaje się?
Tak, jak latasz całe życie na bilonie, to się przydaje.
A no dobra, coś zauważyłem już od razu, nieoryginalny ekran.
Ale duży, nie chodzę do kina, pierdolę, wolałem sobie zamontować tutaj duży monitor, chyba z 8 czy 9 cali ma.
Lata.
I mówię, robię błękę na światłach. Włączam film, włączam modę na sukces, siedzę, oglądam, nie wkurwiam się, że są korki, a zacina się.
Nie zacina się? A, no dobra. Czyli jest chujowe, ale było tanie.
No. Ale było taniej, wygląda dobrze.
No to klasa.
<laughs>
Tak to we wnętrzu nic już nie pozmieniałeś chyba, nie? Jest, nie? Na nowo jest obszyta kierka.
Nie, nie. No ale no bo ktoś miał naprawdę odciski na palcach i na rękach.
Albo pierścionki.
Albo pierścionki, tak, to na pewno nie świadczy o przebiegu, bo ma 350 koła.
Tu gdzieś te sprawy. Ile?
350!
I to jeszcze żyje?
Panie, to loto jak młode!
To trzeba zrobić jakiś w takim razie drive test tego auta.
Ale blisko, żeby coś nie było.
I żeby nie wypierdolić za dużo paliwa, bo drogo.
Bo drogo. No ale dobra, przyjechałeś 200 km, no to te 5 km przejedziemy.
Dobra, Adam, pakuj się naprawy i pokażemy, czy Przemo ogarnia fajerę.
Dobra. Wyłączymy start, stop, wyłączymy, zrobimy sobie komforcik, nie. Włączymy sobie sporcik. Pech, tu wyjechaliśmy, tu jedziemy na bujance, klakson damy, przywitamy się z każdym.
Jak w Turcji każdy, nie? Tylko tam.
Ładnie, nie? Pato, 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 pyk.
Pokaż, co tam.
50 litrów paliwa.
Kurwa.
Aj! Dobra, tu ściszymy rado, nie będziemy sali tych blanszowic, jak ja to mam do pogadania. Zawieszenie, jak widać, jest w bardzo dobrym stanie. Hamulce ABS-y też. Dojechaliśmy do skrzyżowania, nie mamy pierwszeństwa, kierunkowskaz w prawo. Co to jest kierunkowskaz, dowiedziałem się tydzień temu. Ale poszło. Jedziemy na bujance z oto. Jesteś zdenerwowany, jak ze mną jedziesz?
Nie, jeszcze nie.
Ale jakieś głupie nie robienie. <laughs> No jest dobrze, lecimy se, dobra, prosto. Szykany!
To jest łosia, kurwa.
Te złosia, tak, a zielone światło, pyk, na guzik jedziemy. Znowu się z wszystkimi przywitamy, bo my się witamy z wszystkimi. My szanujemy wszystkich ludzi i wszystkich widzów. No i co? Detailer wpadł do garażu i powiem krótko. Trójeczką jeżdżę od poniedziałku do piątku, bo mało poli, a cały kibel paliwa. Natomiast siódemą jeżdżę w weekendy. Zamknę ci okno, bo cię przewieje, chłopie.
Chory będę, nie?
Szykana.
Kurwa.
Fu!
O.
Fu! Aj, aj, aj. Jedziemy na prawdziwej bujance. I co powiesz? Czy na 350 tysięcy kilometrów Widać zniszczenia?
No oczywiście, że nie. Bardzo ładny wóz utrzymany idealnie, kurwa, klasa, zobacz. Wszystko nic tu nie wycierane, kurczę.
Automacik, zobacz, skrzynia zmienia biegi rewelacyjne, nic nie słychać, nic nie stuka, nic nie puka. Skręca, jeździ, panie!
Tylko wsiadać i jechać, nie? Kurwa.
Zalać mu trochę tej ósemki za tego literka, auto niedogrzane, więc nie będziemy dusili. Ale widać, że jest prestiż.
A jak?
Jakość jazdy i wrażenia pierwsza klasa. BMW F30 350 przebiegu. Polecam.
Przemuś, pośmialimy się.
Tak.
Podsumowując ten wóz F30 z 2012 roku. Cudowna sztuka, ale jak wiem, to nie jest jedyny wóz, którym jeździsz.
Ale dokładnie.
Czym jeszcze się powozisz?
Powożę się das BMW X-Drive 750i. 750, 450 koni, 4.4 motor, dwie turbosprężarki, 4 sekundy do setki, god damn it. Czarna sufitówka, posuńcie się. Granatowy, piękny kolor, tu też niebieskie zaciski jak u mnie, tylko wiecie co? To jest wszystko szkanowane, to jest podrobione, bo moje były wyprodukowane w 2012 i oni ten pomysł podchwycili i wrzucili do siódemy. Dałbyś kurwa wiarę?
No nie dałbym za chuja wafla.
No powiedziałbyś?
No nie powiedziałbym, że w tamtym to wyszło seryjnie. Ponieważ jak wiemy, pieniądze są najważniejsze.
Tak.
Dla wszystkich. Dla wiedzy widzów, dla nas, dla ciebie, dla mnie, dla Gienia tak samo, który rozdaje, znaczy ja rozdaję widzom, on
Dla wszystkich, to dokładnie. No i wiemy, jak ktoś mówi, że...
Bardzo, bardzo ważne.
wybiera, to widzę sobie.
Nie są moje, ale są ważne.
Tak, ale rozdaję. YouTube nie jest twoim jedynym źródłem dochodu.
Nie.
Jak zarabiasz na takie fury?
Jestem kierowcą, driver, zawodowym, szoferem, tak.
Zawodowym kierowcą. O proszę.
Jeżdżę po Holandii, wożę biznesmena, który zajmuje się firmą budowlaną.
Czyli w takiej siódemce z tyłu najlepiej się siedzi chyba, nie?
W takiej siódemce z tyłu, ale to nie jest akurat longer.
Tylko to jest krótka wersja.
To jest krótka wersja, bo shortsi, <laughs> dokładnie, który teraz jest w modzie, taki TikToczek shortowy, który teraz jest w modzie, ale nie long dla kierowcy, który prowadzi, a oczywiście longer dla biznesmena, który siedzi z tyłu.
Szorcik.
No ja jeżdżę Audisą, przez niektórych nienawidzoną,
Dla mnie.
Czym?
Audi A8L. Ale jeździł nią Robert Lewandowski, ponieważ auto było kupione z hotelu, które woziło VIP-u z lotniska do hotelu, czy z hotelu do lotniska, którym się pojebało.
Dobra, wracam już, no. No trochę tak.
Ale
Ale pyli się robota? Opłaca się? No jak widać się, kurwa.
Łapki czyste, proszę bardzo.
jakieś question, jakieś question, no more question.
No more question. No more question. Skoro Przemo jest zawodowym kierowcą, to poczujmy się w takim razie jak biznesmeni.
Pakować się hołota, jedziemy.
Genio, jak paniska takie będziemy podłokietnik.
Daj no podłokietnika.
Jest tu jakiś szampan dla nas?
Daj to człowiekowi ze wsi się poczuć trochę jak prawdziwy biznesmen.
Ej, proszę
Szampan by się wylał od razu.
Przemo, wyjmuj jakiegoś moeta tutaj, polejemy coś, nie?
Nie, nie, alkohol, driving.
Ale na tylnych siedzeniach, no przestań tam.
Jedziemy Tak się jedzie.
Żadnych półeczek tu nie ma. O, lipa, na laptopa jakiegoś coś.
Tak jakbyś chciał, wiesz, komentarzyk właśnie wybrać.
No nie ma tu gdzie wybierać.
Ale kultura, kultura pełna.
O, musisz depnąć troszkę bardziej. No.
Buja, no poka jak to idzie, to jest miliard ko...
O cię kurynca.
O cię, chuj idzie, ty idzie.
Idzie, idzie.
Idzie wariacik.
O.
Ale kulturkę, ja to z reguły właśnie jeżdżę jako kierowca, więc tak z tyłu to jest takie dość dla mnie.
I spiełka jak w prawdziwym Mercedesie starym.
Masz szluga?
No.
Jaramy?
No to nie?
Ty, nie, przeło nas zajebie i będziemy się na Fame MMA.
Dobra, po cichu.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Potem się będziemy z Przemem na Fame MMA napierdalać!
Nie ma... Siebie to kurwa razem to byśmy w narożniku stali, to my ich będziemy napierdalali.
Uchyl tu szybkę.
Gdzie?
Dobry.
Paniska przy zamkniętej jarają.
Akwarium!
A tu ryba, zgłaszam się akwarium.
Hasz komora. Hasz komora musi być.
No panowie.
Poka jak to przyspieszą.
Już, już, bo dziury, a ja nie jeżdżę po dziurach, ja nienawidzę jeździć po dziurach.
Wgniata z tyłu, wgniata!
O, ja ta.
Kurwa i hamulce, i progi zwalniające.
Śpiące policjanty, człowieku.
Chłopie, ty.
Uważaj.
Musi ci dużo płacić za taką jazdę ten twój szef. <laughs>
No tak szefem jeżdżę. To już ja szybciutko bym był
Ty musisz być wszędzie na czas.
A szefu tutaj z tyłu siedzi zawsze, ta?
zwolniony.
To szefu z tyłu, wiesz, teraz się możemy poczuć, jakbyśmy upłacili. A jest tu za darmo.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs>
Startu mu damy.
No. No idzie. Nie można powiedzieć, że nie, jak na taką kurwa dwutonową kurwę.
Wersja Carbon Core, nie? Czyli ona tutaj ma te górne boczki dachu z karbonu i ten tutaj panel też jest z karbonu. To taka ciekawostka tutaj.
Co ty gadasz?
O!
Tu za daleko poszedłem na ten podłokietnik.
To jest jakiś stary dywan.
<laughs>
<laughs>
Ale to jest jakiś stary dywan, jaki karbon?
Jaki karbon? No to jest...
A, pod dywanem jest karbon, dobra.
Chyba.
<laughs>
Ukryli go, ukryli go.
No ale powiedzcie sami, no siódema, no tu komfort jest, ale tu bardziej chodzi o ten sport, no takie są bemy, no powiedzmy sobie szczerze, chcecie lecieć na kanapie, no to kupcie sobie Mercedesa, a chcecie jeździć z zacięciem sportowym, BMW jest dla was.
Jest. Tylko i wyłącznie.
Ale pływa po dziurkach ładnie też.
Nie no chłopie, to jest to samo niby co ósemka, no bo mamy ten sam silnik, znaczy bardzo podobny, inny program jest w M8.
No. No. Ale jest na resorkach amfibia, nie?
Jednak mamy tego miejsca z tyłu od chuja, w przeciwieństwie do mojej M8, tutaj jest pełna wygoda i zawieszenie też zupełnie inne, tutaj nie czuję żadnej dziury, a w M8 to już bym kurwa plomby wymieniał, nie?
Ale zobacz, jaka jest różnica między trójką a piątką, a piątką a siódemą, bo przecież piątka to też jest generalnie no, mega luksus, nie?
Gigantyczna. Ale jest gigantyczna różnica.
Gigantyczna różnica.
Nikt tak jak przemoznawca nie zrobiłby rzetelnego testu, rzetelnej recenzji tego kapcia.
Peta!
Peta!
Przepraszam.
Petunga.
Petrzy dał. Moi drodzy, także zapnijmy pasy i niech Przemoś się wcieli w prawdziwego przemoznawcę.
A200. Tak?
Ale może zmieńmy lokalizację? A kurwa się wcielił od startu!
Co do chuja, kurwa.
Pociągów brak.
Dobrze, gwarancja jest.
Przód napęd. Jezus Maria. Jezus Maria. Klucz na drzwi. Poszły konie po betonie, jest rysa. Detailer jeszcze raz im przyjedziesz takim. Ale powiem tak. Nie ma jazdy bez gwiazdy. I lepiej ryczeć w Mercedesie niż w PKS-ie.
Dokładnie.
Ponieważ ci, co mówią, że pieniądze szczęścia nie dają, oni w życiu nie widzieli pieniędzy na oczy. Bo pieniądze szczęście dają. Oczywiście jak się jest zdrowym. No ale lepszy i tak jest gwiazdozbiór używany niż nowy.
To jest nowy.
No, ale powiem, nie przerywaj mi.
Odebraliśmy go 3 dni temu.
Ale, aha, czyli temu to jest stary.
Przepraszam, przepraszam.
Lepiej brać i tak starego Matadora 20-letniego niż nowego Dusterusa.
To ma silnik z Dusterusa.
Z Renault.
1-3?
Tak.
Tak.
Ty, ale mocowo podobnie do twojej. Ty 163 konie, zobacz.
Ile?
163.
No to jest 1-3.
1.3.
A ty ile masz? Ile tam?
2-0.
Po 0?
No i co?
Nie, nie kłamiesz coś, pokaż dowód.
Jaka to meka? No nie mam, no ale jeździłeś przed chwilą.
Właśnie. Szło lepiej, szło lepiej.
No co żeś godał? Także się podlizywał, że idzie jak wariotka.
Specjalnie się podlizywał, bo wiedział, że ma tyle samo mocy w tym padle.
Dokładnie. Co?
Co?
Poszła, kurwa.
Czemu?
Na pierwsze wracasz.
Wnętrze, wnętrze, oceń wnętrze, bo to jest najważniejsze w Mercedesach podobno, bo to mi wyszło niby kiedyś.
Powiem krótko i na temat. Na początku krzyczałem na te monitory, bo mówiłem, że to jest po prostu wielki salon z telewizorami. Okazało się, że po czasie wygląda to naprawdę dobrze. I choćbym chciał powiedzieć, że jest gówno kiszka buraczana, paszczet koło ogórkowej i nie stawiaj roweru koło Junkersa, to nie mogę tak powiedzieć. Naprawdę ten środek jest dobry. Nie wiem, kto tu jedzie, ktoś, kto ma chyba, nie wiem, 40 cm, no ale ja mogę zmieniać albo torbą biegi, albo kierować nogami po prostu.
To ty tym jeździsz.
Łopatki do zmiany biegów, 48 tysięcy guzików, kurwa, na kierownicy, nie skautałbym się do czego służą przez 2 lata. Ale wyposażenie Mercedesa, ta alkantarka, ten podświetlany napis robi robotę. Jestem za! A nie będę nim jeździł, nie chcę. Chyba że dacie mi 3 dychy.
Kurwa, masz tyle Gienio?
Masz 3 dyszki?
Blikiem?
No, może to 5 dych by się znalazło. Masz rozmienić?
O, to mam.
50 koła, kurwa, nie 50 zł, co ty, Gienio?
Mam. Mam.
No to Gienio teraz dawaj.
No dawaj. Zaraz przyniosę.
Nie, no dawaj to siano!
<laughs> Moi drodzy, w tym tygodniu zrobiliśmy taki luźniejszy odcinek, myślę, że tak bardzo wesoło. No z przemoznawcą jest zawsze wesoło.
Oglądajcie Detailera, oglądajcie mnie tutaj.
Jego subskrypcja trzeba, obowiązkowa musi być.
Subskrypcja Detailera, jego kanał teraz zwyżkuje, zapierdala jakiego M8.
To the moon!
Leci.
Ciężko będzie go dogonić, a dlaczego tak poszło? Bo chłopaki się starają, dają z siebie wszystko.
Nie robią nic na siłę i musi to procentować.
Miód na moje uszy. Miód na moje uszy, Przemo. Ja ci dziękuję
Dziękuję, mordeczki.
Może troszeczkę ja na siłę, bo początki na kanale, ale to tam
serdecznie za wzięcie udziału.
Dziękuję, majsterek.
pójdzie.
Dzięki za teścik, kurwa.
Test był bardzo dobry, myślę, był test.
I byliście już raz na śniadaniu.
Byliśmy.
I zapraszam za 2 tygodnie na Burgerixy a la Drifter Rondo Przemoznawca.
Brzmi dobrze.
No dzisiaj pora obiadowa, myślałem, że dzisiaj jakieś ziemnioki, schabowy.
Ale kogo w takim razie mamy w Poznaniu, bo musimy kogoś odwiedzić w Poznaniu, do ciebie wpaść na burgery.
No kurwa, spóźniliście się 2 godziny do chuja.
No ale jak to następnym razem przyjedziemy, tylko jakiegoś
Next time, no to ja jestem od razu zawsze dla was.
Podsuń kogoś, podsuń.
Jupitera trzeba jakiegoś znaleźć tutaj u was.
Jupitera podsuń jakiegoś.
Znajdziemy, znajdziemy.
Kogo wy macie w Poznaniu? Napiszcie widzowie, kogo tutaj możemy w Poznaniu jeszcze odwiedzić, u kogo nie byliśmy na pewno.
No, dokładnie.
I subskrybujcie kanał, łapkujcie, komentujcie.
Mirek.
Z dołu ze sklepu pani Zędlinowego. Jeszcze nie byliście.
Komentuj ta, tylko nie brzydko tak jak ostatnio, bo wujo tutaj się wypowiedział w miarę ładnie o ten samochód. A wyzywaliście tego operatora.
A operator zak mu się łapa trzęsie.
Masakra!
No cześć,
<laughs>
Nie?
cześć.
Zimno jest.
W takim razie ja wam wszystkim serdecznie za dzisiaj dziękuję i widzimy się standardowo za tydzień w niedzielę
Zimno jest.
See you later.
o 13:00. Na razie.
Sayonara.